Muszczku, co będziemy robić dziś w nocy? Dokładnie to samo co każdej, Klaudia. Opanowywać Insta. To Klaudia i jej mózg, to Klaudia i jej mózg. Mucha to fame, a Klaudia, no cóż, głupiutka jest jak but i marzy już od lat, jak zdobyć Instagrama, ma, gra, ma. A pomysł na to ma, by od widzów mieć hajs. Nie masz kasy, to giń, ty podły dziadzie ty. To Klaudia i jej mózg, to Klaudia i jej mózg. Jej myśli co noc dla świata groźne są. Nie płacić tylko bier, chwycić tych fejmów ster. Instagram, Instagram mieć jak Little Monster, Little Monster. Cloud i Liza. Witajcie, Ancymony, ja jestem.
Ten podły jebany glut Spysiński.
A dziś, mimo że Klaudelizy już miało nie być na kanale, to po raz kolejny tak naprawdę wywołała mnie do tablicy i nie tylko mnie. Poza tym tego filmu tak naprawdę by nie było, ale jako że mimowolnie jestem z nią trochę związany, jeśli chodzi o YouTube'a i zaczyna życzyć ludziom śmierci, to jako że nie jest Charlesem Bronsonem, to po prostu przestaje być śmiesznie. Jeśli ktoś nie wie, kim jest Klaudeliza, jest to osoba, która sobie śpiewała, która robiła sobie jakieś tam make-upy w internecie i ogólnie, wiecie, prowadzi YouTube'a i zaczyna coraz bardziej narzekać, że inni mają lepiej niż ona. Ale o wiele bardziej, o wiele głośniej dowiedzieliśmy się o niej przy aferze donatowej, kiedy wprost na swoim filmie mówiła, że ludzie nie wpłacają jej pieniędzy i przez to jej nie szanują. Po czym usunęła wszystkie filmy tylko po to, żeby zaraz znowu coś wrzucić. Usunąć, wrzucić, usunąć, wrzucić, usunąć, żeby zaraz znowu wrzucić i usunąć. Ja, jako ten odważny, postanowiłem całość zebrać do kupy, do dosłownej kupy i podzielić to na kilka części, żeby wam, moim kochanym ancymonkom, się to lepiej oglądało. Przed przejściem do pierwszego punktu chciałem tylko zaznaczyć, że pomijam całe gadanie Klaudelizy o tym, że inne influencerki zarabiają, ona nie zarabia, ona też powinna zarabiać albo nikt więcej nie powinien zarabiać, bo ona nie zarabia, ponieważ już o tym gadałem, jest to mega żałosne, mega słabe, w sumie jak każdy film, który dzisiaj wam pokażę.
Tyle gwiazd na niebie, tak jasno świecą. Kiedy rozmyślam, że kosmos jest tak wielki, wtedy dostrzegam swoją własną małość.
Ten podły jebany glut Spysiński zniesławił mnie na całą Polskę.
Kłaniam się. Klaudeliza, na samym wstępie chciałem tylko powiedzieć, że te całe zniesławienie oznacza oczernienie, pomówienie, coś, co ma za zadanie zniszczyć twoją karierę, najczęściej w przekłamany sposób.
Ja jedynie cytowałem twoje słowa, więc jeśli już tak naprawdę kogoś chcesz oskarżać, to oskarż sama siebie.
Ale z drugiej strony mam tyle serdecznych osób wokół siebie, fanów, widzów, znajomych, a jednak nikt, po prostu nikt, prawie że nikt nie bronił mnie, gdy Spysiński i te inne dziady z internetu poniżali mnie, obrażali albo wymyślali jakieś pomówienia na mój temat. Nikt mnie nie obronił. Takich miałam cudownych przyjaciół wokół siebie.
A może, i wiem, że to jest troszeczkę smutne, wcale nie byli twoimi przyjaciółmi. Ja, z tego co mi wiadomo, również byłem twoim przyjacielem, ponieważ byłem kilka razy na twoich transmisjach na żywo. Albo po prostu zauważyli, że to, co mówię, wcale nie jest takie głupie.
Oczywiście przy okazji chciałabym również tutaj wspomnieć o aferze donatowej, która przyniosła mi ogromną popularność. Nikt nie dał mi ani grosza złamanego. To było bardzo niemiłe uczucie. Pomyślałam sobie, no to świetnie, jestem nieważna dla tych ludzi w ogóle. Oglądają mnie tak po prostu, a nie przekazali mi nic. A gdy natomiast był live u Spysińskiego, beształ mnie, komentował bezczelnie, to oczywiście ludzie płacili mu pieniądze jak szaleni. 1000 zł zarobił 2 godziny. To ma być sprawiedliwość. No nieźle.
Tak, ty nie zarabiasz, więc inni również nie powinni zarabiać, ponieważ drugiego tak wartościowego twórcy jak ty ze świecą szukać.
Uroczyste, oficjalne podziękowania również dla jakże niesamowitego i elokwentnego youtubera Mateusza Spysińskiego, który zawsze ma dużo do powiedzenia na temat każdego, tylko nie na swój temat. I jestem Ci mega wdzięczna za tą popularność, którą wyczarowałeś na moim kanale, na moim profilu. Po prostu wielkie wow. I jak nie masz co robić, gnoju, na przyszłość, to mów o sobie, o swoich sytuacjach życiowych.
Tak a propos tego gnoja, to od Klaudelizy jestem tylko 3 albo 4 lata młodszy. Ale oczywiście chodzi pewnie o mój wygląd, o to, że bardzo młodo wyglądam, a nie o to, że Klaudeliza bardzo...
Na pewno masz takie same problemy jak każdy inny człowiek, więc ujawnij się, skomentuj sobie komentary swojego życia, a nie szukasz za każdym razem ofiary i gnoisz innych ludzi bezbronnych.
Wcale nie szukam ofiary. Sama się znalazłaś.
Zamiast rozmyślać, lepiej się czymś zajmij, Narf.
Potem znowu jakiś kolejny pseudo-bloger, przyjaciel też mnie wystawił do wiatru i ośmieszył. Pseudo-przyjaciel, znany bloger, nie będę mówiła nazwiskami. Udawał przyjaciela, bo chciał follow. Jak się okazało, że Klaudia ma zero, odszedł i tak samo zgnoił mnie, obgadywał jak wszyscy. Bardzo przykre. Kolejne pozdrowienia z kolei dla Jeffrey Shocka, Mikołaja, instagramera i początkującego youtubera, który tak naprawdę jest mega fałszywym człowiekiem. Na początku udawał bardzo miłego, uprzejmego kolegę. Prowadziliśmy razem sympatyczne live'y na Instagramie, ale gdy okazało się, że nagle zablokowali mi konto i miałam już zero follow, przyjaciel odszedł tak szybko, jak się pojawił, jak bańka mydlana. Zaczął mnie tak samo gnoić i obgadywać jak wszyscy inni.
Kochani, a propos Jeffrey Shocka, jakoś nie będę mocno się rozwijał na temat tego, co Klaudeliza powiedziała o nim na tych filmach, bo to jest zlepek kilku filmów, ale chciałbym zaznaczyć tylko taką jedną bardzo ważną rzecz. W momencie, gdy 28-letnia Klaudeliza miała kontakt z tym Jeffreyem, w momencie, gdy 28-letnia Klaudeliza Przyjaźniła się z nim i pisała mu, że chciałaby wspólnie poprowadzić tego live'a, gdzie on był w łóżku, albo w momencie, gdy 28-letnia Klaudeliza napisała mu, że czuje coś więcej do niego, to on miał 14 lat. I chyba więcej mówić nie trzeba.
Czasem myślę, że moje życie jest bezsensowne.
Tak, całkowicie bez sensu.
Moja przyjaciółka mnie zgnoiła w internecie i pierze publicznie brudy i sytuacje prywatne.
Nie, no oczywiście, że tak. W przeciwieństwie do ciebie, Klaudeliza.
Kinga, moja niby przyjaciółka, a tak naprawdę znajoma, która spotkała się ze mną 2 razy i zrobiła mi kilka zdjęć. Zwykli ludzie przechodnie robią mi fotki, nie wygadują tego, poświęcają swój czas, a ona cały czas paplała tylko promuj mnie, promuj mnie.
Dokładnie, koleżanko Klaudelizy. Rób coś za darmo i nie oczekuj nic w zamian. Szczególnie, że masz do czynienia z 7-letnim weteranem YouTube'a.
Moja droga, nie wystarczy zrobić kilka zdjęć, być sławną. Ja 7 lat nagrywałam na YouTube, żeby w ogóle ktokolwiek o mnie usłyszał. I nieważne jak zaistniałam, ale zaistniałam. Nie będzie nikt się na mnie wybijał. Długą drogę przeszłam, żeby być tu, gdzie jestem, jakby się uprzeć.
Po raz kolejny muszę zgodzić się z Klaudią. Zgadza się. 7 lat ciężkiej pracy, 7 lat nagrywania, aż w końcu moment, w którym zaczynasz opieprzać swoich widzów, że nie wysyłają ci pieniędzy prosto z serduszka. Ciężka praca, no.
Moja ex-koleżanka, Kingula, po prostu nie przypuszczałam, że ludzie mogą być tak wrednymi szmatami. Potrafiła nagrać na mój temat filmik, tylko po to, żeby zdobyć tych jebanych followersów. Dodatkowo oprócz tego została administratorem grupy na Facebooku Judaszów. I to jest koleżanka, taka cudowna, wspaniała, wrażliwa Kingusia. W dupę sobie wsadź te swoje zdjęcia, które zrobiłaś. Jesteś w moich oczach nikim, jesteś spalona.
O nie! Jesteś spalona w oczach Klaudelizy. I co teraz?
Przy okazji chciałabym bardzo serdecznie, uroczyście podziękować za wszystko mojej koleżance, byłej koleżance Kingusi, niesamowitej, pięknej modelce XXL, której bezczelność jest jeszcze większa niż rozmiar ubrań. <laughs>
Klaudeliza, po pierwsze to...
Wyzywają mnie od wielorybów. My nie jesteśmy w zoo, nie jestem świnią, jestem człowiekiem jak wszyscy inni, a to, że mam kilka kilogramów za dużo, to trudno.
A po drugie, od zawsze miałem taką politykę, że nie czepiam się cudzego wyglądu do momentu, gdy dana osoba nie zacznie czepiać się innego wyglądu, innej osoby. Ale jeśli chodzi o ciebie, to po prostu ci daruję. I mam nadzieję, że to rozumiesz. A jeśli nie, to może ktoś ci wytłumaczy.
Słów mi brakuje, żeby to wyjaśnić.
Nie wiem, co powiedzieć.
Ja nie mam takich problemów.
Chłopak, który naprawdę mi się podobał, do którego coś czułam, ośmieszył mnie. Zrobił sobie jaja z moich uczuć. Przy okazji chciałabym pozdrowić serdecznie Michałka, który od pół roku bezczelnie pogrywa z moimi uczuciami, próbuje się kontaktować ze mną, wmawiać mi, że mnie kocha i wciąż o mnie myśli, po czym później znowu wystawia mnie do wiatru. Po prostu obłudny człowiek i myślę, że większość z was wie, o kogo chodzi. Żygam tobą, Michał. Nie chcę cię więcej widzieć. Skończyłam z tobą kontakt. Nie wydzwaniaj do mnie. Zapomnij o mnie po prostu. Dziękuję również Michałowi, z którym miałam pewną dramę. Na pewno większość z was wie, o kogo chodzi. Ten chłopak od głosówek. Manipulant, który do tej pory tak naprawdę wydzwania i mówi o uczuciach, których tak naprawdę nie ma, tylko robi sobie ze mnie zwykłą kpinę. I mój drogi, dziękuję ci serdecznie za to również.
Co do Michała również jakoś nie będę się rozwodził, bo historię już pewnie znacie. Z jednej strony mamy bardzo łatwowierną 28-latkę, z drugiej strony mamy zakompleksionego 18-latka, który chce po prostu zrobić sobie bekę i nie wiem, zdobyć kilku followersów. Jedno bezmyślne, drugim gardzę. I poza tym Klaudeliza ciągle mówi, że ona zmądrzała, ona zrozumiała swoje błędy i w ogóle tylko po to, żeby zaraz znowu powiedzieć, że ktoś ją wystawił do wiatru, ponieważ poznała kogoś na Instagramie i myślała, że to będzie wielka miłość. Albo człowiek uczy się na błędach, na swoich błędach, albo nazywa się Klaudeliza.
No i co, jesteś zadowolony?
Tak, na pewno teraz czujesz się już lepiej.
Jeśli chcesz wiedzieć, nie.
Dobra, pośmieszkowaliśmy, było fajnie, było zabawnie, ale teraz przejdźmy do takiego prawdziwego bagna, które będzie zawierało w sobie nie tylko zaniepokojenie, ale również zażenowanie.
Cześć, witajcie moi drodzy. Po prostu kurwa już nie wytrzymam. To, co się dzieje, to jest jakieś przegięcie. Nie wiem, czy to jest koszmar, czy to się dzieje naprawdę. Po prostu nie mam pojęcia.
Is this the real life? Is this just fantasy?
Cześć. Pierdólcie się w końcu ode mnie, bo moje nerwy sięgnęły zenitu. Nie poradzę sobie już z tym wszystkim. Naprawdę to jest chore to, co robicie.
I to jest pierwszy element zaniepokojenia. Ja jako twórca jestem naprawdę w stanie zrozumieć, że pasja, działalność internetowa mogą dla kogoś naprawdę wiele znaczyć. Ale w momencie, gdy zaczynamy mówić, że nie poradzimy sobie, albo że nie damy sobie już rady, albo że już nie dajemy sobie rady, to tak jak wspomniałem wcześniej, po prostu przestaje być śmiesznie.
Jestem osobą ostrożną. Teraz nikomu już nie zaufam tak po prostu od tak. Nie ma takiej opcji.
No i bardzo dobrze, Klaudelizo. Ja od razu jak zobaczyłem sytuację z Michałem, powiedziałem ci, nawet napisałem to na Instagramie, na którym właśnie prowadziłaś tego live'a z nim, że koleś chce robić sobie z ciebie tylko bekę, że chce zdobyć tych followersów i że nic z tego dobrego nie będzie. I to nie jest absolutnie żaden mój hejt, tylko po prostu widać to, że jeśli ktoś choć odrobinę myśli, to to widzi i walić moje słowa, że mi wtedy nie wierzyłaś. Najważniejsze, że teraz zdałaś sobie sprawę, że ludziom z internetu Nie można w 100% wierzyć, ufać, bo teraz już tak na serio to zrozumiałaś, prawda?
A na ten moment błagam was, odczepcie się ode mnie, dajcie mi żyć w końcu. Pokażcie mi chociaż odrobinę dobra w moją stronę. A ja obiecuję, że się zmienię. Będę jeszcze lepsza niż teraz. Będę starała się być lepszym człowiekiem. Tylko dajcie mi szansę. Przestańcie w końcu robić mi koło 4 liter. Błagam was, bo jestem już smutna, załamana tym wszystkim, naprawdę. Dajcie mi normalnie funkcjonować. Proszę was o to. Po prostu was proszę, bo naprawdę to jest już niebezpieczne.
Te błaganie o zaprzestanie nękania brzmi naprawdę kiepsko i myślę, że sami to przyznacie. I w pierwszej chwili, jak to usłyszałem, to chciałem wam tylko powiedzieć, żebyście naprawdę dali sobie spokój. Wyzywanie jakby nic nie daje, te blokowanie czy tam zgłaszanie profilu również nic nie daje, a chyba żaden z nas, jak teraz się tutaj spotkaliśmy, nie chce doprowadzić do tragedii, prawda?
Błagam was już, błagam was. Uspokójcie się. Ja naprawdę nie dam wam powodu więcej do hejtu, obiecuję wam.
Po raz kolejny, Klaudia. Każdy twórca powinien wiedzieć, kiedy zejść ze sceny albo usiąść i siedzieć cicho. Błaganie, proszenie i przepraszanie jest najgorszą rzeczą, którą można zrobić, ponieważ te wszystkie reakcje tylko podsycasz.
Nie pozwolę sobie więcej na to. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, jeżeli będziecie w dalszym ciągu mnie nękać, to ja ściągnę sobie aplikację, która pomaga namierzać ludzi po numerze IP i zrobię z tym wszystkim porządek.
Klaudia robi chyba najgorsze możliwe rzeczy, które można zrobić, jeśli chodzi o walkę z internetem. Przepraszanie, płaszczenie, błaganie, a na końcu grożenie. Chyba nic innego nie przychodzi mi do głowy, co jeszcze można zrobić w tym filmie, żeby jeszcze bardziej podsycić hejt na własną osobę.
Jestem tak ograniczona, jeśli chodzi o kontakt z ludźmi. Nie jestem w stanie w ogóle z nimi rozmawiać. Nie jestem w stanie zaufać komukolwiek. Jestem już naprawdę zraniona.
I to jest właśnie problem niektórych twórców. Niektórych, ponieważ ta świadomość coraz bardziej wzrasta. Ale łączenie internetu z życiem prywatnym. Kochani, nigdy nie pozwólcie, żeby te dwie rzeczy się łączyły i te dwa światy przenikały, bo w momencie, gdy internet wpłynie i zacznie wpływać na wasze życie prywatne, to będzie tylko coraz gorzej.
Ja naprawdę, ludzie, nie mam siły wam udowadniać, że jestem fajna. Nie mam siły was przekonywać do tego.
I mimo, że nie masz sił i ochoty, stworzyłaś aż 5 filmów, w których właśnie dosłownie to robisz.
Od razu uprzedzam, jeżeli hejterzy, wredne osoby będą chciały obserwować mnie na nowym koncie, to od razu mówię, że te osoby usuwam, blokuję, bo mam bardzo dobrą pamięć wzrokową do profilowych zdjęć moich fanów czy obserwatorów. Od razu mówię. Więc lajcie, póki się da.
Chyba powoli będziemy kończyć.
Chciałabym wam powiedzieć, że ostatnio bardzo spodobał mi się pewien mój obserwator. Mega przystojny, uroczy chłopak, trzeba przyznać. I byłam mega zadowolona, gdy on powiedział, że również coś do mnie czuje i że chciałby mnie bliżej poznać. I oczywiście zaczęły się takie miłe rozmowy, wysyłanie słodkich wideo. No i oczywiście po kilku dniach, gdy już zaczęłam pisać z nim na poważnie o wiele bardziej i chciałam się z nim spotkać, na randkę umówić, to zaczęło się już.
Że on niby czasu nie ma, że dzieli nas dużo kilometrów, bla bla bla.
Nie minęły 3 minuty od tego, jak pochwaliłem Klaudię, że zmieniła się, że zrozumiała swoje błędy, a ona wyjeżdża z tym, że poznała chłopaka i poznała chłopaka w internecie, przepraszam, przez Instagrama i po 4 dniach zaczęła z nim poważniej pisać. Klaudeliza, nie odbieraj tego filmu jako atak, ale może po prostu internet nie jest dla ciebie. Ewentualnie skup się tylko na Instagramie, a YouTube'a sobie odpuść. Odpuść te wszystkie filmy, te wyzywanie hejterów, bo w momencie, gdy skupisz się tylko na Instagramie, to tego hejtu z tygodnia na tydzień będzie coraz mniej. Zaufaj mi, chyba tylko tyle mogę ci doradzić.
Inni patoinfluencerzy przeklinają w internecie, używają wulgaryzmów i jakoś się ich nie czepiacie, a do mnie wielkie pretensje.
Klaudelizo, mimo że nie popieram hejtu, wyzywania, wyśmiewania, nie jesteś święta. Chyba powinnaś o tym wiedzieć, bo chciałem powiedzieć, że dobrze o tym wiesz, ale przynajmniej powinnaś o tym wiedzieć. Wiele razy, nawet w jednym filmie, najpierw kogoś chwaliłaś, a później wyzywałaś. Najpierw mówiłaś, że influencerka jest jakaś tam fajna, żeby później tylko po niej jechać. Hejt nigdy nie będzie usprawiedliwiony, ale nie jesteś święta i on nie wziął się znikąd.
Jesteście nie w porządku w stosunku do mnie. Myślę, że kiedyś przekonacie się, że zrobiliście błąd, oceniając mnie pochopnie.
Klaudeliza, przez 7 lat dawałaś się poznać, jednak to w ciągu ostatniego roku zaczynałaś pokazywać coraz bardziej swoją prawdziwą twarz. Jest mi cholernie przykro, że miałem rację, a ten materiał, te materiały, te 5 filmów, które teraz oglądamy, pokazują pierwszy raz w pełni twoją prawdziwą twarz.
I być może kiedyś przekonają się do mnie, że jestem dobrym człowiekiem tak naprawdę, wrażliwą osobą, tylko życie mnie zmieniło, ludzie, których spotkałam na swojej drodze, którzy oszukali mnie, zrobili mnie w konia i upokorzyli, i to nie raz. Więc musicie trochę mnie zrozumieć również, bo to nie jest tak, że ja taka z powietrza jestem. To wszystko życie sprawiło i
Każdy człowiek przechodzi przez życie w inny sposób i każdy z nas spotka na swojej drodze ludzi, którzy nas skrzywdzą, okłamią bądź zrobią coś, co będzie jakby rzutowało na naszym dalszym życiu. Ale nikogo to nie obchodzi i nie daje ci to żadnego przyzwolenia, że jeśli ktoś skrzywdził cię kiedyś, to ty teraz masz prawo do krzywdzenia innych osób. Tak to nie działa.
moja działalność w internecie pokazała mi bardzo wiele. Nauczyła mnie rozumu.
Nie. Nie nauczyła.
To już jest koniec. Klaudii, Klaudelizy, Klaudity, Klaudozy, itp. itd. Czy wy jesteście popierdoleni?
Zaznaczam, że te wszystkie filmy pojawiły się na przestrzeni tygodnia. To nie jest tak, że ona wrzucała raz w miesiącu filmy i czasem były wzloty, a czasem upadki. Te filmy pojawiały się dosłownie dzień po dniu.
Wiecie, k***a co? Jesteście paskudnymi, obrzydliwymi hienami, żygam wami i wolałabym powąchać gówno niż was, bo gówno lepiej pachnie.
No i mniej więcej w tym momencie przestało mi być szkoda Klaudelizy. Za każde słowo będziemy rozliczani. Na Klaudelizę po prostu jeszcze nie przyszedł ten moment. I ja wiem, co ona powiedziała przez te wszystkie 5 filmów, ale mimo wszystko już się jakby zdążyłem przyzwyczaić. I gdyby na tym się skończyło, Moglibyśmy jakoś to przełknąć. Natomiast na tym się cholera nie skończyło.
Każdej osobie, która zgłasza moje konto na Instagramie, życzę śmierci, żeby ta osoba zdechła po prostu jak porzucony owad na ulicy.
Tak jak wspomniałem na samym początku, gdyby Klaudeliza nie wywołała mnie do tablicy, to tego filmu najprawdopodobniej by nie było, to po pierwsze. Po drugie, serio, ludzie, znajdźcie sobie kogoś innego na Instagramie, znajdźcie sobie jakąś osobę, która będzie was motywowała do działania, aniżeli ogłupiała na samo zakończenie dnia. Serio, są takie osoby, Gary Vaynerchuk na przykład. I po trzecie, Klaudia, zacznij uważać na słowa, bo ktoś się w końcu może wkurwić, a ty ostatecznie odpowiesz za swoje słowa. Wpadajcie na Instagrama i pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye.
She moves her feet across the boardwalk. She keeps the sunset right with moving in her eyes. She knows she gets away with murder. Swallows up your heart of gold, and I don't know.